Powiadasz, że człek, co tu przebywał kryjomo, był to malarz z Warszawy?
To wszystkim znajomo, ja sama nie wiedziałam, powiem dzisiaj szczerze, czemu ten Niemczyk wszystko kreślił po papierze i gdzie mógł nawet pannę spozierał ukradkiem, ale się dowiaduję jako przypadkiem, że kochany Szarmancki sprowadził go skrycie i przyrzekłszy zapłacić mu pracę należycie, tajnie portret wać panny kazał odmalować. Pewnie, żeby potem mógł się z nim popisować, żeby się chwalić.
Otóż cała moja wina. Otóż Walery, twoich podejrzeń przyczyna.
Nieborak malarz musiał dni tu kilka stracić, a przy końcu Szarmancki nie chciał mu zapłacić. Rozgniewany, że cało przed ludźmi powiedział.
O, niesłuszny Walery, gdybyś błąd twój wiedział, ani byś niestałości śmiał mojej wyrzucać, ani serca czułego na chwilę zasmucać.
Panna jest, widzę, smutna. Ach, cóż bym nie dała, gdybym ją choć raz w życiu szczęśliwą widziała.
Wiem, Agatko, że serce twe dla mnie przychylne, ale szczęście w tym życiu tak zwodne, tak mylne, tyle przeszkód na niego. Walery, wiesz, że błędu twojego przyczynę. Chcesz, że dłużej unikać?
Wyznajmy winę. O Tereso, miej litość nad smutnym mym stanem. Nie byłem w pierwszym razie czucia swego panem, gdy mi zdrajca pokazał ten obraz tak święty. Zdziwieniem, zazdrością i żalem przejęty, nieszczęśliwy. Nie mogłem atoli winować ciebie, przywykły tylko kochać i szanować. Tłumiąc żal w sercu moim, który mi przenikał, nieustannie wejrzenia twojego unikał. We krwi swej chyba zmyję urazy nieznośne.
Nie poszukuj twej krzywdy przez kroki zbyt głośne. Corazem nieszczęśliwsza. Z ojcem moim zmownie macocha dała moją rękę nieodzownie. W tym okropnym przymusie jak sobie poradzę? Lub posłuszeństwo, lub też miłość moją zdradzę.
Miłość z nami, Tereso, ta niech koi trwogę. Mogąż rodziców twoich zakazy zbyt srogie przymuszać, byś niecnocie oddała twą rękę? Nie mogąc dłużej znosić tak okropną mękę, pójdę do ojca twego z moimi prośbami. Pójdę i wyznam mu ze łzami mój stan, mą miłość i me niepokoje. Powiem, że ciebie kocham, żeś ty bóstwo moje, że serca, myśli tyś panią jedyną.
Bodaj byś mógł go zmiękczyć i mógł go uprosić. Tyś starszy, mężniej możesz przeciwności znosić. Ja pod nimi upadam, biedna i tchórzliwa. Wiem tylko, że cię kocham i żem nieszczęśliwa.
Smutnymi was me dzieci kochane znajduję.
I zmartwienia waszego przyczynę zgaduję. To i mnie równie żywo, jak was obchodzi.
Ach, matko, dobroć twa troski nasze słodzi. Nic tobie nie jest tajne, tyś zawsze patrzała, jak nasza miłość z latami wzrastała. Karmiła ją nadzieja. Dziś i ta już znika.
Mój Walery, żal ciężki serce mi przenika. Starosta już Teresę innemu oddaje. Całe moje staranie dziś próżnym się staje. Wychowując was sama z dzieciństwa oboje, wierzcie, najsłodsze były te nadzieje moje, że łącząc was w przyszłości związkami świętymi, syna i wychowankę ujrzysz szczęśliwymi. Kochany mój Walery, mam ciebie za świadka. Najlepsza przyjaciółka była twoja matka.
Tyś była zawsze naszą pociechą jedyną.
Ach, stań się dzisiaj szczęścia naszego przyczyną. Zaklinaj ojca mego na krwi obowiązki.
Żal twój żywo czuję. Ja mnie gdyś kochała i łatwo pojmuję tę boleść, te cierpienia, tę niepewność srogą. Niewiele moje prośby na twym ojcu mogą. Ale pójdę do niego i żalem przejęta powiem mu. Niech na swoją powinność pamięta. Niech wspomni, że jest ojcem i w twoim zamęźci powinien najprzód pamiętać o przyszłym twym szczęściu. I nie zaś gwałtowny wybór przywodząc do skutku, stać się przyczyną twojego zmartwienia i smutku. O me dzieci, wszak znacie mą miłość dla siebie. Nie opuszczę was pewnie w tak smutnej potrzebie.
To próżno! Człowiek wać pana nigdy się nie zgodzi. Ale gdzież ten Walery?
Ojciec mój nadchodzi. Oddalę się i tobie poruszam po całość.
Patrz, jak się lęka, jaka swym ojcem nieśmiałość. Przykro wzbudzić w swych dzieciach uczucia podobne.
A, wać państwo macie kolokwia osobne. Może przeszkadzam?
Owszem, jesteśmy mu radzi.
Kłóciłem się z mężołkiem. I cóż to poradzi?
Ja się na moim zdaniu nie zwykłem zasadzać. Nawet o polityce już nie chciałem z nim gadać.
Wszak co dziś przyszło z poczty, już zgadłem we wtorek. A, jakże mi się miewa mój legislatorek? Cóż to wać pan przede mną ustawicznie zmykasz? Przechadzasz się w zamysłach, od ludzi unikasz. Może jeszcze i w domu komponujesz mowy. Cóż tam, prędko będziemy mieli sejm gotowy? Godziło się w tym sejmie o sukcesji gadać? I gorszyć jeszcze naród i tym się go badać?
Naród jest panem naszym, wie co pożyteczne, co dla kraju szkodliwe, a co bezświeczne.
Naród o takich rzeczach gadać nie powinien.
Ale jeśli chce gadać, ja temu nie winię. Smutne uczucia napełniają mą duszę. Mój żal i moją rozpacz już mu wyznać muszę.
Wstrzymaj się, Walery. Moglibyśmy całą rzecz zepsować. Trzeba go ułagodzić, wolno postępować.
Jakież on tajemnice wać pani odkrywa? Radzę, niech się z materią taką nie odzywa, bo okrutnych przypadków ja sam świadkiem byłem. Pamiętam, gdy w Radomiu trybunał sądziłem. Jeden panicz, chcąc się światem swoim popisywać, przeciw wolnym elekcjom zaczął przebąkiwać. Właśnie to było, gdyśmy od stołu wstawali. Jakaśmy się na niego do szabel porwali. Nas było wielu, ledwie został się przydusił. Wziął przez łeb kryst 15, a obydwie uszy ledwie mu Żyd cyrulk jedwabem postrzywał. No, już się potem więcej nie odzywał.
Prawda, że to był jeden sposób przekonania.
Ale jakże też można mieć tak dzikie zdania? I przez sukcesję naród chcieć jarzmem uciskać. W tym przypadku pytam się, co kto może uzyskać?
Mówić o tym byłoby czasu próżną stratą. Niech naród decyduje w zjazdach sejmikowych, my tu zaś raczej mówmy o sprawach domowych.
O dzieci naszych szczęściu i postanowieniu. Jeśli można krewnego wierzyć przyrzeczeniu, kiedyś swoim staraniom córkę, naszym staraniom córkę swą powierzył. Między oświadczeniami, z którymi się szerzył, powiedziałeś, że miałbyś za największe szczęście, ażebyś połączone przez wczesne zamęście mógł oglądać te dzieci razem wychowane. Dziś w jego słowie nową znajduję odmianę. Nie szemrzę na nią, ani chciwa jestem zysku, lecz nie rada bym widzieć dzieci tych w ucisku. Kochali się z dzieciństwa. Jakże bez litości czynisz wbrew córki swojej woli i skłonności? Przymusem niechętnemu chcesz jej oddać rękę. Ojciec, własnej córce chcesz zadawać mękę?
Co za męka! Człowiek pójdzie za człowieka młodego. Człowieka, co jest swym panem, człowieka majętnego. Wszedłem dawniej z państwem w jakieś umowy, lecz nie na piśmie, wszak to były tylko słowa. Naówczas ich fortuna w lepszym była stanie. Dziś ją zmniejszyło sprawy ostatnie przegranie. A gdy się reszta między trzech synów podzieli, pytam się, państwo młodzi z czego by żyć mieli?
Ani mnie wać pan wstydzisz, ani też zasmucasz, kiedy mierność majątku mojego wyrzucasz. Mierny jest, ten za męstwo przodkom mym nadany, nie wydarty ani też podłością zabrany. Z cnotą dam go synom. Córki jego życzył, nie po to, aby syn mój z nią krocie liczył, ale że myślał, z nią szczęśliwy żyć będzie.
Uwać pana maksymy w najpierwszym są względzie. Co u mnie, to pieniądze.
Jeśli o to chodzi, ach wiem, Teresa, żeś na to się ze mną zgodzi. Miłość, miłość cnotliwa, ta poda sposoby, że przy zgodzie, przy pracy i przy rządzie dbałym będziemy szczęśliwi, poprzestając na małym. Racz się wać pan dobrodziej mym nakłonić. Nie chciej, u nóg twych proszę szczęścia mego bronić. Poświęcę życie całe, by jej stać się godnym. By ci udowodnić, że synem nie będę odrodnym.
Gdybym nawet nie miał innego przedsięwzięcia, jakże mógłbym wziąć człowieka takiego za zięcia, co w zdaniach swoich ze mną ustawicznie jest sprzeczny. Dobrodzieju, niepokój miałbym w domu wieczny. Dla Szarmanckiego moja córka przyrzeczona.
Pełen radości, pełen czułego przejęcia, przyjmuję wyrok dawno ode mnie życzony. Lecz jest podobno zwyczaj, że obydwie strony, nim je na całe życie święte złączą związki, wchodzą w jakieś umowy, w jakieś obowiązki, że się posag naznacza, intercyza pisze. Ja o tych formach.